Witam. Mercedes W124, 87 rocznik. W sumie tak powoli zaczynamy się do udowadniania jego niezawodności, bezawaryjności, tego, co tamte lata oferowały. Całkiem coś innego niż teraźniejsza motoryzacja. W tym modelu akurat jest silnik 2,5 diesel, mega oszczędny na trasie, nawet około 4-6 litra spalanie na 100 km, także coś niesamowitego. Sprawdzone na trasie do Barcelony ponad 5000 km, oczywiście bez żadnej usterki. Kolejną wyprawę mieliśmy do Berlina. W sumie planujemy następne wyprawy, jeżeli byście chcieli oglądać, także zapraszam. Będziemy udowadniać legendarną bezawaryjność i niezniszczalność tego samochodu. Aktualnie ten samochód ma przejechane 321 tysięcy kilometrów. Także niewiele, nie wiadomo, czy coś było tu grzebane przy liczniku, czy nie. Ale przy silniku raczej na pewno nie, bo widać, że nadal jest wszystko tak jak oryginalnie. Po tylu latach to jedynie jakieś tam przepocenia są, ale wycieków jeszcze żadnych nie ma. Także to, co Mercedes oferował w tamtych latach, było mega fajne. Żadnej elektroniki, żadnych pompowtrysków, zwykła pompa paliwowa. Co by można jeszcze powiedzieć o tym samochodzie? W sumie jedynie co tu jest elektryczny, to szyberdach. Oczywiście działający w każdej pozycji. Można go też uchylić, tak jak widać. Także coś pięknego. Aha, jeszcze w tych modelach, w tamtych rocznikach było oferowane prawe lusterko elektryczne. Tak jak widać, też działa. I tak wszystko tu z elektroniki. Poza tym nie ma nic. Manualna skrzynia. Jedynie jakieś kontrolki już były od świateł. I nic poza tym. Także jeżeli chcecie coś więcej pooglądać albo nasze wyprawy, także zapraszam. I nie bądź chuj, subskrybuj. Tak dla miłośników. Bez gwiazdy nie ma jazdy.